Czy on już nie powinien, nie wiem, robić czegoś więcej? Głos Grety Koch przeciął dźwięk sztućców o drogą porcelanę, ostry i zimny jak marmur w jadalni. Spojrzała na małego Maksyma, spokojnie ułożonego w swoim wózku, z miną krytycznej oceny, jakby sprawdzała wybrakowany towar. Mój Matis w jego wieku już rozpoznawał kolory. Mieliśmy karty, wie pani. Stymulacja wczesnodziecięca to wszystko. Nastąpiła ciężka cisza, wypełniona osądem, który Oliwia Kowaczewicz czuła na własnej skórze, chłodem, którego centralne ogrzewanie rezydencji Weberów nie było w stanie rozproszyć. W wieku 34 lat Oliwia nigdy nie sądziła, że pierwszy rodzinny obiad po śmierci męża, Erika, będzie tak subtelnym, a jednak tak druzgocącym polem bitwy. Była tam, próbując utrzymać most do swojego syna, więź z dziadkami, których ledwo pozna, ale każde słowo było kamieniem rzuconym w kruchą konstrukcję tego mostu. Oni potrzebują tylko czasu, Oliwio, zwykł mawiać Erik, z tym jego nieuleczalnym optymizmem, który tak kochała. Zobaczysz, jaką jesteś niesamowitą kobietą. Będą cię kochać. Teraz, gdy echo jego słów nawiedzało jej umysł, obietnica wydawała się odległą fantazją, słodkim kłamstwem, w które oboje chcieli wierzyć. Siostra Erika, Zoe Mazur Garcia, kobieta, której uprzejmość zawsze była pokryta warstwą trucizny, skorzystała z okazji. Kamila Lee, moja przyjaciółka z koledżu, ma dziecko w tym samym wieku. On już mamrocze mama. Zapisała go do dwujęzycznego programu DLA Niemowląt. Nigdy nie jest za wcześnie, żeby zacząć, prawda? Uśmiechnęła się do Oliwii, uśmiechem, który nie sięgał jej wyrachowanych oczu. To była rywalizacja, w której Oliwia i jej syn ewidentnie przegrywali. Matis Park Brown, starszy brat i główny spadkobierca Imperium Weberów, wydał stłumiony śmiech. Rozluźnijcie się, powiedział, wycierając usta serwetką z lnu. Nie każdy musi być geniuszem. Ktoś musi wykonywać fizyczną pracę w przyszłości, prawda? Żart spadł na stół z ciężarem kowadła. Sebastian Weber, patriarcha, człowiek, którego sztywna postawa była odzwierciedleniem jego kontroli nad rodziną i interesami, westchnął dramatycznie. Spojrzał na swoją żonę, Gretę, spojrzeniem, które mówiło wszystko. Ostrzegałem cię. Mówiłem, że to małżeństwo to błąd. Spójrz na skutki. Byli zjednoczeni w pogardzie, murem przywileju i arogancji. Każdy inny by płakał, krzyczał, bronił swojego dziecka z furią. Ale nie Oliwia. Siedziała spokojnie, nienaganna postawa, twarz maska niepokojącego spokoju. Po prostu obserwowała. Jej głęboko niebieskie oczy przesuwały się z twarzy na twarz, rejestrując każde mikroekspresje, każdą nutę pogardy. Ten spokój nie był słabością, był powściągliwą siłą.
Był to spokój kogoś, kto przeszedł przez gorsze burze i przeżył, by o tym opowiedzieć. Jej spokój wydawał się ich bardziej niepokoić niż jakakolwiek emocjonalna eksplozja. Obok jej torebki na podłodze leżała mała skórzana teczka, wytarta przez czas. Oliwia spojrzała na nią przez krótką chwilę, niemal niedostrzegalnym gestem. Jej umyśle przebłyski przeszłych chwil malowały jasny obraz obecnej chwili. Greta w szpitalu tuż po narodzinach Maksyma sugerowała książki o opóźnieniach rozwojowych. Zoe, pojawiająca się z prezentem DLA bratanka, kompletem ubranek DLA ośmiomiesięcznego niemowlaka, gdy Maksym miał już 8 miesięcy, z naciąganą wymówką, że lepiej, żeby były za duże niż za małe, prawda? Sebastian, podczas rozmowy telefonicznej kilka tygodni po pogrzebie Erika, punktualnie i chłodno pytający o jej sytuację finansową, jakby była jedynie pozycją w bilansie firmy. To były drobne cięcia, małe dawki trucizny podawane przez dłuższy czas. Ale Oliwia nie była głupia. Widziała wzór. Erik też go widział. I dlatego skórzana teczka tam była. Cisza stała się nieznośna nawet dla nich. W końcu Oliwia delikatnie odłożyła sztućce obok talerza. Jej głos, gdy mówiła, był niski, ale odbił się echem w pokoju jak cichy grzmot. Macie rację. Cztery pary oczu spojrzały na nią ze zdziwieniem. Zgoda była ostatnią rzeczą, której się spodziewali. Maksym jest inny. Zrobiła przerwę, pozwalając słowu zawisnąć w powietrzu, pozwalając im delektować się nim jak zwycięstwem. Następnie, powolnym i celowym ruchem, pochyliła się i wzięła skórzaną teczkę. Położyła ją na stole, delikatny dźwięk skóry o drewno przykuł uwagę wszystkich. I właśnie dlatego, że jest inny, jego ojciec zostawił mu coś, coś konkretnego. Oliwia spojrzała prosto na Sebastiana. Coś, co myślę, że musicie zobaczyć. Blask ciekawości, zmieszanej z arogancją, przeszedł przez oczy rodziny Weberów. Wymienili przesadzone spojrzenia, jakby mieli być świadkami ostatniego żałosnego aktu zdesperowanej wdowy. Co mogła mieć kobieta taka jak Oliwia, outsiderka, której nigdy nie uważali za godną ich syna, co mogłoby ich zainteresować? Tam przed wszystkimi pogardliwymi spojrzeniami stała prosto jak ktoś, kto strzeże tajemnicy zbyt potężnej, by ujawnić ją przedwcześnie. Jeśli ta historia uprzedzeń i przezwyciężania dotknęła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby dowiedzieć się, jak prosty moment upokorzenia zamieni się w katalizator rewolucji, której nikt przy tym stole nigdy nie zapomni. Deklaracja Oliwii zawisła w powietrzu, ale arogancja rodziny Weberów była nieprzeniknioną fortecą. Sebastian wydał krótki, protekcjonalny śmiech. Oliwio, kochanie, z całym szacunkiem dla twojego żalu, ja i mój zespół prawników, którzy są najlepszymi w kraju, przeanalizowaliśmy testament Erika od deski do deski. Wiemy dokładnie, co mówi. Wiemy dokładnie, co do nas należy.
Nawet nie raczył spojrzeć na teczkę. Dla niego był to desperacki blef, ostatnia karta królowej bez królestwa. Uważał, że gra już została wygrana. Zoe, zawsze aktorka drugoplanowa, chętna do zadowolenia władzy, wzięła teczkę z pogardliwą miną. Co my tu mamy? Pierwszy bazgroł Maksyma? Może go oprawimy? Kto wie, może będzie coś wart za 20 lat. Zaśmiała się, a Matis dołączył do niej, wyciągając telefon z kieszeni, wyraźny gest braku zainteresowania. Ale Oliwia nie dała się zbić z tropu. Jej wzrok utkwiony w Sebastianie był jak wzrok drapieżnika obserwującego swoją ofiarę. Otwórz, powiedziała. Jej spokojny głos odbijał się echem z autorytetem, którego jej nie znali. Jej spokój był anomalią, dysonansową nutą w symfonii władzy, którą zaaranżowali. I to w końcu zaczęło niepokoić Gretę. Matka chroniąca swoje potomstwo nie jest histeryczna, jest śmiertelnie spokojna. Z niecierpliwym skinieniem Grety Zoe otworzyła teczkę. Jej pogardliwy uśmiech zachwiał się i zniknął. W środku znajdował się nie jeden, ale kilka dokumentów uporządkowanych z metodyczną precyzją. Na wierzchu list, napisany odręcznie niepowtarzalnym pismem jej brata, Erika. Greta wyrwała list z rąk córki. Gdy jej wzrok przebiegał po linijkach, krew odpłynęła jej z twarzy, pozostawiając ją z konwulsyjną bladością. List nie był sentymentalny. Był brutalną sekcją. Erik pisał o swojej głębokiej miłości do Oliwii i Maksyma i o swoim równie głębokim rozczarowaniu rodziną, która mierzyła ludzką wartość w euro i status społeczny. Wyjaśnił, że od dawna wiedział, że będą próbowali kontrolować jego dziedzictwo i rodzinę po jego śmierci i że podjął kroki, aby temu zapobiec. Przebłyski jego rozmów z Pierre Vega zalały umysł Oliwii. Prawnik, człowiek, którego Erik wybrał ze względu na jego dyskrecję i strategiczny umysł, wszystko jej wyjaśnił. Lata wcześniej, zdając sobie sprawę z drapieżnej natury swojej rodziny i podejrzewając, że jego zdrowie nie jest żelazne, Erik stworzył prywatny fundusz powierniczy całkowicie oddzielony od rodzinnego majątku Weberów. Został sfinansowany z jego własnych, genialnych przedsięwzięć w świecie technologii i ryzykownych inwestycji, strony niego, której jego rodzina, w swojej arogancji, nigdy nie zadała sobie trudu, aby zrozumieć. Nazwał Maksyma jedynym beneficjentem, a Oliwię jedynym powiernikiem z absolutną władzą, dopóki Maksym nie osiągnie pełnoletności. Akt publicznego testamentu, który widzieli, jest przynętą pani Miller, powiedział Pierre. Ma ich zająć, dać im iluzję kontroli. Prawdziwą bronią jest dokument funduszu. Użyj go, gdy ich trucizna osiągnie apogeum. Użyj go, aby ich rozbroić. Z powrotem przy stole w jadalni Greta upuściła list, jakby ją parzył.
To absurdalne. To tylko list. Wyjąkała, ale jej głos drżał, zdradzając ją. Sebastian, teraz zaniepokojony, wziął następny dokument. Był to akt założycielski funduszu powierniczego Maksyma Millera. Zaczął czytać. Jego oczy się rozszerzyły. Pokój, wcześniej pełen przesadnych rozmów, pogrążył się w śmiertelnej ciszy, przerywanej jedynie ciężkim oddechem Sebastiana. Wymienione w dokumencie były aktywa, których nawet nie wiedzieli, że Erik posiadał. Większościowe udziały w przełomowych startupach technologicznych, nieruchomości w europejskich stolicach i, co najbardziej szokujące, portfolio patentów oprogramowania, które Erik opracował w tajemnicy, pod pseudonimem. Przez chwilę, gdy Oliwia przyjmowała obelgi bez protestu, wszyscy myśleli, że zobaczą tylko kolejną bezradną wdowę na swoim miejscu. Ale teraz dokument w rękach Sebastiana nie był prośbą o pomoc. Był deklaracją władzy. Pod ciężarem wszystkich tych teraz zszokowanych spojrzeń, ręce Oliwii były pewne. Kto obserwowałby uważnie, zauważyłby, że nie trzymały ich w miejscu strach, ale powściągliwa siła kogoś, kto miał zamiar przepisać swoją historię i los wszystkich w tym pokoju. Gra się odwróciła, a oni nawet nie wiedzieli, że grają. Ręce Sebastiana Webera wyraźnie drżały. Papier szeleścił w ogłuszającej ciszy pokoju. To nie może być prawda. Skąd wzięło się tyle pieniędzy? Spojrzał na swojego syna Matisa, rzekomego cudownego dziecka biznesu rodziny, który był równie oszołomiony, z otwartymi ustami, telefonem zapomnianym w dłoni. Matis mamrotał. Jego oczy przebiegały po dokumencie ponad ramieniem ojca. Patenty. Te patenty szyfrowania są warte miliony, dziesiątki milionów, same w sobie. Ich zamek wyższości rozpadał się, cegła po cegle. Wtedy odezwała się Oliwia. Jej głos nie był już spokojny, ale ostry. Każde słowo było ostrzem. Pochodził z geniuszu waszego syna, tego samego geniuszu, którego zawsze próbowaliście uformować na swój obraz, którego próbowaliście zmusić do rodzinnego biznesu, ale który ukrył go przed wami, aby go chronić. Wiedział, że zobaczycie tylko cyfry, a nie piękno stworzenia. Wyciągnęła rękę i z teczki wyjęła ostatni dokument. Był to pojedynczy arkusz, ale jego ciężar był większy niż wszystko inne. A to, ogłosiła, kładąc go na stole, aby wszyscy mogli zobaczyć, jest najważniejsza klauzula całego funduszu. Pierre Vega zaznaczył ją jaskrawo-żółtym markerem, jakby wiedział, że to będzie cios łaski. Klauzula była arcydziełem strategii prawnej. Stanowiła w sposób jednoznaczny, że aby jakikolwiek członek rodziny Weberów, wyraźnie wymieniając Gretę, Sebastiana, Matisa i Zoe, miał jakikolwiek dostęp doradczy, pośrednią korzyść lub, co najważniejsze, aby zapobiec likwidacji pewnych aktywów, które potajemnie wspierały samą firmę Weberów, musieli zostać uznani przez dożywotnią powierniczkę funduszu, Oliwię Kowaczewicz, za pozytywny, kochający i konstruktywny wpływ na życie beneficjenta, Maksyma. Decyzja powierniczki, dodawała klauzula, była ostateczna, absolutna i niepodważalna w żadnym sądzie. Oliwia pozwoliła im przyswoić sobie cios. Następnie kontynuowała swoją werbalną ofensywę. Każdy komentarz, który zrobiliście dzisiejszego wieczoru na temat mojego syna, każde wyśmiewanie jego rozwoju, każde pogardliwe spojrzenie, wszystko zostało odpowiednio odnotowane. Subtelnym ruchem dotknęła małego urządzenia na stole, które do tej pory wyglądało jak ozdobny uchwyt na serwetki. Mała czerwona lampka zamigotała i zgasła. Był to cyfrowy dyktafon o wysokiej czułości, który zarejestrował każde zatrute słowo. Mój prawnik, Pierre Vega, nazywa to ustaleniem wzorca zachowania. Wzorca, który daje mi zgodnie z tą klauzulą całkowitą i absolutną swobodę decydowania o odcięciu was. Nie tylko od życia Maksyma, ale od wszelkiej stabilności finansowej, którą zapewniał tajny majątek Erika, pieniądze, których nawet nie wiedzieliście, że istnieją. Twarz Grety była maską czystego przerażenia. Arogancja została zastąpiona przez pierwotny panikę. Zoe była blada jak duch. Matis wyglądał, jakby miał zwymiotować na perski dywan. Sebastian, wielki patriarcha, zachwiał się po raz pierwszy w życiu. Ty nie możesz, jesteśmy jego rodziną. Oliwia spojrzała mu w oczy i po raz pierwszy zobaczyła w niej nie łagodną wdowę, ale królową odzyskującą swój tron. Nie chcę waszych pieniędzy, powiedziała. Jej głos obniżył się do śmiertelnie poważnego tonu. Chcę, żeby mój syn był kochany, szanowany. To była jedyna rzecz, o którą prosił Erik. Wyśmialiście jej dziecko podczas kolacji i robiąc to oddaliście swoją przyszłość, swoje dziedzictwo w ręce tego samego dziecka i jego matki. Z królewską godnością wstała. Podniosła małego Maksyma na ręce, który spojrzał na nią i uśmiechnął się. Myślę, że ta kolacja się skończyła. Odwróciła się i ruszyła w stronę drzwi, nie patrząc za siebie, zostawiając czterech Weberów zamrożonych w obrazie szoku i upokorzenia. Imperium, które uważali za niezachwiane ich dziedzictwo, było w rzeczywistości domkiem z kart, a kartą podtrzymującą był syn, którego nie docenili, i wnuk, którego właśnie wyśmiali. W centrum tej sali, gdzie kiedyś panowała dyskryminacja ukryta pod pozorem tradycji, teraz kształtowała się nowa rzeczywistość jak symfonia, która w końcu odnajduje swoją harmonię po latach dysonansowych nut, dowodząc, że prawdziwa siła nie ma nic wspólnego z pieniędzmi, ale z miłością i sprawiedliwością.
Minął rok. Świat Oliwii i Maksyma był nie do poznania, ale nie w sposób, którego obawiali się Weberowie. Oliwia nie użyła swojej władzy do zniszczenia, użyła jej do odbudowy. Nie zerwała więzi z rodziną Erika. Zamiast tego nałożyła nowe warunki, nowe zasady zaangażowania. Wizyty u Maksyma były teraz przywilejem, a nie prawem i odbywały się pod jej nadzorem. Jej pierwsze żądanie było dla nich szokujące – terapia rodzinna. Co tydzień czwórka Weberów siadała w pokoju z terapeutą i Oliwią, zmuszeni do zmierzenia się z toksyczną dynamiką, od której Erik próbował uciec przez całe życie. Początkowo ich udział był czysto transakcyjny, motywowany strachem przed utratą stabilności finansowej, którą gwarantował fundusz Erika. Ale powoli, boleśnie, coś zaczęło się zmieniać. Greta, lodowata matriarchini, nauczyła się siedzieć na podłodze i budować wieżę z klocków z wnukiem. Jej początkowo wymuszony śmiech z czasem stał się szczery. Sebastian, zdystansowany patriarcha, odkrył przyjemność czytania historii Maksymowi przed snem. Jego imponujący głos łagodniał, gdy naśladował dźwięki zwierząt. Matis i Zoe, pozbawieni swojej arogancji, zaczęli przynosić prezenty odzwierciedlające zainteresowania siostrzeńca, a nie ich własny status. Zmiana była motywowana chciwością, ale jej wynik, co zaskakujące, zaczął przypominać miłość. Zaczęli postrzegać Maksyma nie jako odzwierciedlenie swoich nieudanych oczekiwań, ale jako to, kim naprawdę był. Ciekawym, inteligentnym i kochającym dzieckiem. I wreszcie zaczęli szanować Oliwię, nie ze strachu, ale z podziwu dla jej siły i mądrości. Była nie tylko strażniczką ich pieniędzy, była strażniczką duszy ich rodziny. Z zasobów funduszu Oliwia prosperowała. Nie tylko zapewniła Maksymowi dostęp do najlepszych możliwości, ale także uhonorowała dziedzictwo swojego męża w sposób, którego jego rodzina nigdy by nie przewidziała. Stworzyła Fundację Millera dla Młodych Innowatorów, organizację non-profit, która finansowała i mentorowała młodych wynalazców z mniej uprzywilejowanych środowisk i wspierała dzieci z nietypowymi profilami rozwojowymi, celebrując te same różnice, które Weberowie wcześniej pogardzali. Znalazła nowy cel, przekształcając swój ból w siłę, a swoją siłę w postęp. Konsekwencją DLA Weberów nie była bankructwo, ale coś znacznie gorszego dla takich ludzi jak oni. Utrata kontroli. Ich arogancja została zastąpiona przez wymuszony pokorę. Żyli w tym samym świecie luksusu, ale teraz byli najemcami, a nie właścicielami. Ich dziedzictwo, ich nazwisko było teraz nierozerwalnie związane z dobrą wolą kobiety, którą próbowali upokorzyć. Było to złote więzienie, które sami zbudowali swoimi okrutnymi słowami tamtego fatalnego wieczoru. Pierre Vega, prawnik, obserwował wszystko z cichą satysfakcją. Podczas jednego ze spotkań z Oliwią powiedział: Erik wiedział dokładnie, co robił. Nie chciał ukarać swojej rodziny, chciał ją uratować przed samą sobą. Nie zostawił im tylko pieniędzy. Dał im ostatnią szansę na odkupienie, nawet jeśli na nie nie zasłużyli. I zaufał jedynej osobie, która według niego miała siłę, by tego dokonać. Tobie. Przyjaciele Oliwii, którzy widzieli ją cierpiącą w milczeniu przez lata, patrzyli teraz na nią z pełnym szacunku zdumieniem. Stawiła czoła swoim smokom i nie tylko je pokonała, ale też je oswoiła. Próbowali zniszczyć ducha Oliwii i jej syna, ale ostatecznie zniszczyli swoją własną arogancję. Oliwia nauczyła się, że prawdziwa zemsta nie polega na odwzajemnianiu wyrządzonego zła, polega na wykorzystaniu własnej siły do budowania przyszłości, której jej wrogowie nigdy nie mogliby kontrolować. A ty, co byś zrobił na miejscu Oliwii? Czy użyłbyś władzy do zemsty, czy do wymuszenia zmiany, tak jak ona? Zostaw swoją opinię w komentarzach poniżej. Jeśli historie inteligentnej sprawiedliwości, gdzie niedoceniani powstają, są tym, co cię inspiruje, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić łapkę w górę i włączyć powiadomienia. Ponieważ zawsze jest nowa historia czekająca na opowiedzenie, dowodząc, że czasem karma potrzebuje małej pomocy, by znaleźć właściwy adres.